Ha podido descansar?
Oh.
Felicito, felicito de corazón, éxito.
Widzimy biskupa miejsca z Teneryfy. Pani Bernadetta z aparatem fotograficznym. I tak właśnie wygląda nasz toast. Jest ksiądz Skubiś z Niedzieli. Rozmawia z nim pan bodajże z Kanady. Zaraz to sprawdzimy. Czeka w przedpokoju Ludwik Wasiak, który rozmawia z generałem Grudniewskim. Czeka mecenas Lew Mirski. Bóg zapłać, pani położy. Zaraz, zaraz, zaraz odbiorę.
Mecenas, mecenas, mecenas.
Pan Jan Kobylański przywitał wszystkich i udaje się, żeby tutaj stanąć w pobliżu księdza kardynała. Tu jest właśnie kamera Telewizji Narodowej. Posłowie, senatorowie i toast. Za chwilę będzie wzniesiony.
This ticket is for you, for your luggage.
Thank you very much. That is a bilet. To jest właśnie bilet na mój sprzęt.
El bambino que me tiene abandonado, el bambino.
¿Y dónde están tus compañeros?
Yo estoy acá sola. Yo estoy... No, ya lo sé que no me puedo ir, yo voy a ocupar de mí. Pero tenemos que encontrar para
Ciao, ragazzi.
Oh, qué placer de verlo de nuevo. Excelente discurso.
Elita polska z różnych stron świata wspólnie z miejscową elitą hiszpańską tutaj się spotykają w tym pięknym, uroczym salonie w hotelu w głównym mieście Teneryfy. Generał Grudniewski tutaj ze swoimi rzeczami. Panie generale, na bieżąco kilka słów.
No, jesteśmy wzruszeni dzisiejszą uroczystością. To, że pomnik Jana Pawła II został odsłonięty i jest autorstwa polskiego rzeźbiarza, to jest wielkie wydarzenie. Wielkie wydarzenie dla Hiszpanii, ale i wydarzenie dla całego świata. Dlatego, że tu przyjechało wiele delegacji z Polski, wiele delegacji z całego świata. Także jest to wielka uroczystość, wielkie przeżycie dla katolików Hiszpanii.
A tutaj właśnie widzimy pana profesora Czesława Dźwigaja, <laughs> też wznoszącego toast. I pan, właśnie to jest ten rzeźbiarz polski, jakże podobny do Bartłomieja Kurzei w tych swoich sympatycznych ruchach, w tym swoim błysku w oku. No niezwykły człowiek, sympatyczny, świetny, świetny rzeźbiarz. I ci ludzie stanowiący bogactwo Polski. Tutaj właśnie rozmawiający i jest senator, i jest i malutka dziewczynka Marysia, która jest córeczką pana posła Kowalskiego. Tutaj z nami jest. I tak to okiem kamery wygląda.
Unikatowy film Telewizji Narodowej, który opiewa Telewizji Narodowej, który opiewa chwałę i sławę rzeźby polskiej, reprezentowanej przez obecnego z nami pana profesora Czesława Dźwigaja. Pan profesor jest autorem tego słynnego pomnika, który będzie łączył wszystkich Polaków i nie tylko, będących na Teneryfie. Wiemy, że Teneryfa jest ulubionym miejscem spotkań, wyjazdów turystycznych wielu Polaków. Panie profesorze, rzeźba polska trzyma się
Znakomicie, a szczególnie w mojej osobie, muszę się pochwalić tym. A dlaczego? A dlatego, że ponieważ właściwie oprócz pomników papieskich, które są mi przypisywane przede wszystkim, a rzeczywiście jest to 74.
Proszę bardzo.
pomnik Ojca Świętego Jana Błogosławionego Jana Pawła II na całym świecie, w większych sanktuariach, w stolicach dużych państw, począwszy gdzieś od Alaski, a skończywszy na Żmudzi, to jest jeszcze jedna ciekawa rzecz. Mianowicie dużo pomników patriotycznych. Bardzo dużo pomników patriotycznych, więcej aniżeli papieskich zrealizowano. I dużo medali. To tak tylko
W przeważającej mierze, jeżeli mogę tutaj dodać.
Jest z nami osoba, która w tej chwili kręci film o panu profesorze i książkę pisze o jego twórczości.
Nazywam się Urszula Borów, jestem dziennikarką telewizyjną. Rzeczywiście pan profesor Czesław Dźwigaj ma na swoim koncie wiele znakomitych pomników. Oczywiście przeważnie jest utożsamiany z pomnikami papieża Jana Pawła II, natomiast ma na swoim koncie znacznie więcej różnorodnych realizacji, bo to są również pomniki czy popiersia dotyczące bardzo znaczących osób, chociażby popiersie Norwida, które znajduje się w tej chwili, Czesław podpowie, w krypcie Wieszczów na Wawelu, ale to są też inne realizacje, to jest wiele, wiele drzwi do różnorodnych kościołów, katedr.
w krypcie Wieszczów na Wawelu, tak.
To są realizacje w całej Polsce, nie tylko w Polsce, bo również za granicą, ale tutaj chcę dodać, że profesor Czesław Dźwigaj, mówimy, że jest profesorem Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, ale profesor Czesław Dźwigaj jednocześnie jest profesorem również Sorbony, tam też prowadzi wykłady na temat sztuki, na temat sztuki sakralnej. No i oczywiście bardzo ważna katedra, która w tej chwili powstaje dopiero, to jest katedra, panie profesorze.
Sztuki sakralnej w Rużomberok na Katolickim Uniwersytecie na Słowacji. Tworzę ją od podstaw w tej chwili i w tym roku będzie pierwszy nabór.
Twórca katolickiej katedry na Uniwersytecie w Słowacji jest z nami. Natomiast tutaj przy naszym profesorze jest Ludwik Wasiak, prezes Stronnictwa Narodowego, pułkownik Polskiej Drużyny Strzeleckich, który z niezwykłą dumą tutaj pręży swoją pierś. Ludwiku, Prezes Stronnictwa Narodowego, któremu tak droga jest rzeźba polska. Jeżeli można silić się, kusić się na jakieś sformułowania na gorąco. Proszę o kilka szczerych żołnierskich słów.
Sformułowanie na gorąco. No ja jestem bardzo zaszczycony, że miałem okazję poznać profesora i tutaj panią Urszulę, bo to są tak wspaniałe dzieła, które więcej chyba robią dla polskich patriotów, w ogóle dla polskiego narodu, aniżeli wielkie, wspaniałe powstania, które tylko były, nie, była przelewana krew bez wielkich zwycięstw.
Chwileczkę. Panie profesorze, za chwilę film Telewizji Narodowej pojawi się na YouTubie. Jest to najnowocześniejsza forma przekazu, nowoczesna, młodzieżowa, docierająca do szerokich spektrów społeczeństwa. Jak pan zapatruje się na to, co się dzieje dzisiaj w polskich mediach, na to, jak traktowana jest polska rzeźba, nie tylko w sferach sakralnych?
Ja sądzę, że w ogóle jest spychana na margines i to ta poważna rzeźba. Natomiast działają przede wszystkim lansowane przez media, nie tylko polskie, ale całe światowe, ale szczególnie polskie, są jakieś trywialne chwyty artystyczne mało uzdolnionych osób, które notabene, nie mając tego talentu, nie mając tej iskry Bożej, realizują pewne idee, które można do wszystkiego przypisywać. Chciałbym powiedzieć jedno. Ja nie realizuję dzieł, które mogą być zasteizowane lub ewentualnie zawłaszczone. Co znaczy? Znaczy to to, że zmienimy napis i możemy mieć pomnik, jaki będziemy chcieli. Nie robię takich dzieł, nie projektuję takich dzieł. A przede wszystkim po co są pomniki? To jest przesłanie od tych, co odeszli, do nas i do przyszłych pokoleń. I one stanowią o naszej wartości narodowej i dumie narodowej.
Jednoznaczny przekaz rzeźbiarza polskiego Czesława Dźwigaja, profesora Akademii Sztuk Pięknych. Nie byłoby nas tutaj dzisiaj, panie profesorze, gdyby nie ten, którego właśnie ujmiemy okiem kamery, pan Jan Kobylański. Jakie skojarzenia tutaj na gorąco, komentarze pana profesora na temat tej postaci?
Znaczy, to jest osoba, która dba o polskie imię i o Polskę. To trzeba to wziąć jednoznacznie. I to nie jest pierwsza współpraca z panem prezesem Janem Kobylańskim.
Widzimy pana prezesa uśmiechniętego, wyluzowanego, siedzi, bo wiadomo, wiek zmusza go do takich właśnie, takiej postawy, no wiadomo, starszy pan, natomiast niezwykły człowiek, zasłużony, sponsor, mecenas sztuki. Do kogo można go z postaci historycznych porównać, panie profesorze?
Ja nigdy nie porównuję do żadnej postaci historycznej nikogo. Ze względu z jakich powodów? Bo każdy jest osobistą, jakąś indywidualną Charakterem i osobowością wpisującą się w naszą historię. I ta postać to też jest pomnikowa postać, tak jak wiele w Polsce, o których się nie pamięta, o których się przemilczy pewne rzeczy.
Mam nadzieję, że ten skromny film inicjatywy medialnej Telewizja Narodowa będzie jakimś przyczynkiem do pomnika.
Jeżeli mogę wejść w słowo.
Chwileczkę, Ludwiku, wiem, że chcesz mówić dużo o Janie Kobylańskim, ponieważ jest to twoja ulubiona postać, nazywasz go pierwszym po Janie Pawle II Polakiem.
O, no nie, już mi zabrałeś temat.
Natomiast myślę, że ten film i widok tej elity polskiej, tych pięknych ludzi, którzy tutaj się zebrali dzięki Janowi Kobylańskiemu, że widok tych ludzi tutaj w tym miejscu, w niezwykle uroczym salonie hotelu na Teneryfie będzie przyczynkiem do pomnika tego najważniejszego Jana Kobylańskiego, pomnika w polskich naszych sercach.
Dziękujemy za wspaniałe nagranie nieocenionego Eugeniusza Sendeckiego
I jeszcze chwileczkę, jest lider Polonii w Argentynie. Dzień dobry.
w Austrii.
Austriacy.
Przepraszam, w Austrii, też na A, dlatego mi się pomyliło. Proszę kilka słów od siebie.
No cóż, ja mogę tylko powiedzieć, że chwała prezesowi USOPAŁ Janowi Kobylańskiemu za jeszcze jeden kawałek Polski poza jej granicami. To jest człowiek, który nie tylko ma możliwości, ale wykorzystuje je dla dobra swojej ojczyzny. A to jest coś wielkiego.
Chwała bohaterom, ten okrzyk tyle razy wznoszony podczas Marszu Niepodległości. Chwała bohaterom polskim nie po ich śmierci, ale za życia. To Polakom się często nie udawało. My jednak tutaj zdążyliśmy na Teneryfę wyrazić te nasze uznanie. Uznanie dla bohatera, dla bohatera narodowego, którym jest i pan profesor Czesław Dźwigaj.
Dla pierwszego Polaka po Janie Pawle II.
Chwała dla bohatera Jana Kobylańskiego. Chwała dla tych wszystkich ludzi, których tutaj Państwo widzicie dzięki temu obiektywowi kamery Telewizji Narodowej, którzy swoją działalnością, swoim życiem coś dla Polski, mniejszą lub większą cegiełkę złożyli. Widzimy tutaj przy Janie Kobylańskim pana posła Kazimierza Świtonia, który też mu gratuluje. Obydwaj ci panowie są o lasce. Tutaj tak to właśnie wygląda. I cóż, no, wzruszenie, radość, jakiś taki niezwykły przypływ uczuć narodowych. Tak, panie profesorze?
Ja myślę, że tak. Poza tym to, o czym pan redaktor był łaskaw wspomnieć na samym początku tej rozmowy naszej, tej na gorąco, na żywo, to jest jeszcze jedna rzecz. Jacy my jesteśmy dumni. Ja otrzymuję listy od wielu osób, kiedy pojawiają się na przykład w Jerozolimie, kiedy się pojawiają w Betlejem, kiedy się pojawiają w Sydney, kiedy są na przykład w Arizonie i spotykają moje dzieła Moje realizacje rozmaitego typu i później nie wytrzymują, muszą napisać, muszą przysłać list, podziękować. To jest bardzo istotne.
To znaczy, że sztuka działa.
Tak, a my w Polsce to wycinamy w jakiś sposób specyficzny, tylko o jakichś głupotach, jakichś bezsensownych działaniach artystycznych.
To nie, to ja przerwę w tym miejscu, powiem publicznie po raz kolejny, ale muszę to powiedzieć, że właśnie dzięki staraniom Telewizji Narodowej i rzeźbiarza polskiego, artysty rzeźbiarza Bartłomieja Kurzei zostało wyrzeźbione popiersie prezydialne, na stół prezydialny Romana Dmowskiego, a ja się zwróciłem już tutaj w kuluarach tego kongresu, ale jeszcze raz się zwracam do pana profesora. Chcielibyśmy, żeby w formie małego popiersia na biurko do gabinetu polskiego lekarza, do gabinetu polskiego dyrektora, do gabinetu Polaka na całej ziemi był przez pana wyrzeźbiony mała statuetka Romana Dmowskiego, który jest tym właśnie politykiem będącym natchnieniem dla Polaków dzisiaj i w przyszłości.
Ja sądzę, że to jest jeszcze większa postać. Weźmy na przykład Paderewskiego i razem, co oni uczynili? Co oni uczynili?
Przed chwilą zwróciłem się do pana profesora Dźwigaja z tą prośbą. Myślę, że to jest prośba wszystkich porządnych, uczciwych Polaków, którzy doceniają, jak ważna jest sztuka dzisiaj, gdy tak mocno trwa bitwa o Polskę. Prośba o to, żeby największy z rzeźbiarzy, ten, który rzeźbi Jana Pawła II, którego pomnik 74 już odsłoniliśmy. Dzisiaj odsłonił Jan Kobylański w towarzystwie biskupa i kardynała. I ten pomnik chcielibyśmy, żeby statuetka Romana Dmowskiego pana dłońmi, proszę pokazać swoje dłonie, panie profesorze, to są dłonie rzeźbiarza polskiego, artysty rzeźbiarza, profesora.
One są bardzo delikatne niby, ale spracowane są do dwa
Proszę o komentarze. Pan powiedział coś bardzo ważnego poza kamerą, proszę to powtórzyć o Romanie Dmowskim.
To jest, ja w momencie tą postać odkryłem po raz któryś dla siebie bardzo mocno, realizując pomnik Ignacego Jana Paderewskiego, też wielkiego Polaka. I o tym się, to się zamilcza, o tym się nie mówi. Proszę zwrócić uwagę, gdyby nie tych dwóch, chociaż też inne osoby, przede wszystkim po pierwszej wojnie.
Grande i onrado ya desde muchos anyos, porke lo konosko de antes, i siempre era ekselente. Por favor, de ser tan amable, lee esto. Esta organizasion.
Primero ke di era